Dzień dobry wszystkim. Słuchajcie, dużo rzeczy pojawiło się ostatniego czasu w internecie odnośnie zmian, które wchodzą od już 2 lutego 2022 roku, a mianowicie chodzi o etap pakietu mobilności związanego z lokalizacją przekraczania granic państwa. Zatem omówmy sobie najpierw, co naprawdę wchodzi, jak nie powinniśmy stosować i omówimy sobie na przykładzie symulatora zarówno z kartą starej generacji, które jeszcze gdzieś w obiegu są, jak i te nasze najnowsze tak zwane Gen 2 i czym się różnią wydruki. Pierwsza rzecz. Dużo pojawia się, że no ja jeżdżę teraz najnowszym samochodem, rocznik 21-22. Mam najnowsze Tacho 4.0 z GPS-em. Czy przecież ono już zapisuje moje lokalizacje, gdzie jestem, to ja już nie muszę tego robić. Nie, nic bardziej mylnego. Owszem, rejestruję lokalizację, nawet wskazuję znacznik mniej więcej co 3 godziny, to też sobie dzisiaj na końcu na wydruku pokażemy, ale nie rejestruję momentu przekroczenia granicy państwa. Czyli musimy również po przekroczeniu granicy odnotować kod państwa, w które wjeżdżamy w danym momencie. Tak samo pojawiają się informacje, że oprócz tachografu, naprawdę jednego z najnowszych, mamy umowę z telematyką, podłączoną telematykę z firmą, która nas rozlicza. Ona na bieżąco widzi, gdzie ja się w danym momencie znajduję, w związku z tym też nie muszę odnotowywać. Nie musimy, zarówno co przed chwilą powiedziałem, jak i obecnie. Nanosimy kod państwa, do którego wjeżdżamy, niezależnie jaki tachograf cyfrowy obecnie posiadamy. Czy zawsze będę musiał nanosić kody państwa? No i tutaj mamy dwie kwestie. Pierwszą europejską uwzględnijmy sobie Hiszpanię, bo jak każdy z kierowców wie, wjeżdżając do Hiszpanii wbijamy oprócz kodu państwa ich tak zwane województwo, tak? Tam gdzie się znajdujemy. Czy teraz za każdym razem przekraczając będziemy musieli zmieniać? Nie. Rejestrujemy tylko moment wjazdu do Hiszpanii, natomiast całą resztę przekroczenia nie rejestrujemy, nie zmieniamy.
To samo pamiętajmy, że mamy unijne rozporządzenie pakiet mobilności, czyli jeżeli wyjeżdżamy poza Unię Europejską, wjeżdżamy na Ukrainę, z Ukrainy do Rosji, Kazachstanu, Iranu i tak dalej, tam już przekroczenia granicy państwa nie musimy za każdym razem wbijać, tylko stosujemy się bez zmiany do kraju rozpoczęcia i zakończenia. No i teraz, jeżeli wbijamy ten kraj rozpoczęcia, zakończenia, czy coś się zmienia z tym? Nie. Cały czas rozpoczynam pracę, kraj rozpoczęcia. Przekraczam granicę, wbijam kraj rozpoczęcia i z nowym symbolem państwa, a nie tak jak niektórzy informują, muszę najpierw zakończyć kraj, załóżmy Polskę, i następnie rozpocząć Niemcy. Nie. Rozpoczynamy, zakończamy nasz cykl rozliczeniowy bez zmian przy rozpoczęciu i na zakończeniu naszego cyklu rozliczeniowego. Dodatkowo po przekroczeniu granicy wbijamy symbol nowego państwa, nic więcej. Czy mogę to zrobić wcześniej, czyli nie wiem, przed przekroczeniem granicy? No nie, nie mogę, dlatego że jeżeli mamy kartę drugiej generacji i najnowszy tachograf, to niestety współrzędne nie będą zgadzały się z państwem, do którego za chwilę wjadę. Tutaj mamy jasno określone albo na granicy, ok, na samej granicy jeszcze mógłbym taką czynność zrobić, ale mam to wykonać w najbliższym bezpiecznym miejscu po przekroczeniu granicy państwa. No i ostatnia rzecz, co z podwójną obsadą. <laughs> Niestety tutaj się nic nie zmienia, czyli kierowca numer 1 wpisz rozpoczęcie, kod państwa, następnie kierowca numer 2 wpisz kod państwa i tak samo za każdym razem. Nic w podwójnej obsadzie się nie zmienia. No i dobra, zacznijmy sobie <clears throat> pierwszy przykład. Najnowsze Tacho 4.0, karta pierwszej generacji. Mamy 2 luty, godzina 6:01 według czasu UTC. Logujemy się do Tacho. Zrobimy sobie tak zwany leniwy wpis manualny, czyli cały czas odpoczywaliśmy, nic więcej nie robiliśmy, żadnych dojazdów do pojazdu i tak dalej. Potwierdzamy. Rozpoczynamy sobie w Polsce. Akceptujemy, publikujemy do ITS-u dane. VDO również opublikujemy.
Wpis został zachowany. Zrobimy prawidłowo, czyli co? No, zróbmy sobie najpierw zróbmy sobie obsługę pojazdu, niech tam nam trwa kilka minut. Odpalamy naszą maszynę. Pojedźmy sobie nie za długo, słuchajcie, zrobimy 2 godziny. 2 godziny pojechaliśmy, mamy 8:05, dojechaliśmy do przejścia granicznego. Zatrzymujemy nasz pojazd od razu na pierwszym parkingu za granicą. Klikamy sobie wpisz kierowca numer 1, kraj rozpoczęcia i wędrujemy, szukamy sobie nasze Czechy. Załóżmy, no akurat mi tak się ubzdurało dzisiaj w głowie, że jedziemy do Czech, małe państwo, a szybko przelatujemy. Przekroczyliśmy granicę z Czechami. Jedziemy sobie dalej w trasę około godziny. Dojechaliśmy gdzieś tam do miejsca załadunku. Okazuje się, że jeszcze mamy ponad godzinę czekania. Czas oczekiwania jest nam znany. W związku z tym zrobimy sobie już wymaganą przerwę. Następnie załadujemy się, niech ten załadunek trwa nawet, nie wiem, 2 godziny i odpalamy maszynę, wracamy z powrotem do Polski. Załóżmy, za godzinę dojechaliśmy. Znowuż przekroczyliśmy granicę, czy też jesteśmy na samym przejściu granicznym. Znowuż wpisz kierowca, kraj rozpoczęcia. Mamy Polskę z automatu, strzałka w dół z automatu, poprzednie państwo, które nanosiliśmy, nam wyskoczy. Wpis został zachowany. Dojeżdżamy, załóżmy, już do miejsca zamieszkania, czy do siedziby naszej firmy. Zajmuje nam to ostatnią godzinę. Dojechaliśmy na miejsce. Zakańczamy już dzisiaj nasz dzień pracy, czyli wpisz kierowca, kraj zakończenia. Myślę, że każdy wie. Polska, wpis został zachowany. Wychodzimy z menu, uciekamy do domu i zróbmy sobie wydruk, jak to nam będzie wyglądało. Czyli 2 luty 22 o 14:06 UTC, wydruk z 24 godzin z karty. My nazywamy się John Doe. Numer naszej karty, do kiedy mamy kartę ważną, której generacji, numer WIN pojazdu, powinien być numer rejestracyjny, urządzenie nasz tachograf, kto zalegalizował tachograf, to myślę każdy to wie, nie będziemy omawiali za każdym razem. No i teraz tak, zwróćcie uwagę, o godzinie mniej więcej 6 rozpoczynaliśmy pracę, wbiliśmy kraj rozpoczęcia Polska, jest 6:01, 6:01, wszystko się pokrywa. O godzinie 8:05, czyli tu mamy mniej więcej ten przedział, Zatrzymaliśmy się na przejściu granicznym, wbiliśmy kolejny kraj rozpoczęcia i mamy symbol kraju rozpoczęcia Czechy. Następnie o 13:06 wróciliśmy, Polska i kraj zakończenia, mamy symbol zakończenia naszej zmiany, nazwijmy to w ten sposób, również Polska. Czyli mamy pięknie udokumentowane rozpoczęcie, zakończenie i każde przejście graniczne. A teraz zróbmy sobie to na karcie drugiej generacji. No dobra, czyli co? Wróciliśmy. Mamy 2 luty 22 roku, godzina 6 rano. Logujemy się do naszego Tacho. Karta drugiej generacji, tachograf 4.0 z różnymi bajerami. I zrobimy tak jak przed chwilą, czyli ten tak zwany dla mnie leniwy wpis manualny. Kierowca tylko i wyłącznie do tego momentu odpoczywał. Kraj rozpoczęcia, jak przed chwilą mieliśmy, Polska. Akceptujemy, publikujemy do ITS-u, VDO i startujemy, czyli znowuż prawilnie rozpoczniemy od obsługi pojazdu. Kilka minut sprawdziliśmy, auto jest sprawne, karta nam się już wczytała. Startujemy. Jechaliśmy tam na poprzednim przykładzie około 2 godzin. Dojechaliśmy do przejścia granicznego. Przekraczamy granicę państwa. Wbijamy znowuż. Wpisz kierowca numer 1, kraj rozpoczęcia. Wyszukujemy sobie Czechy. Przekroczyliśmy granicę. Dojeżdżamy do naszego miejsca załadunku, rozładunku, tak jak w tym przykładzie około godziny. Zatrzymujemy się, znany jest nam czas oczekiwania na załadunek, rozładunek, który będzie trwał około godziny. Odczekaliśmy swoje, wykonujemy załadunek, rozładunek. Trwał wcześniej 2 godziny, teraz tak samo. Odpalamy maszynę, jedziemy z powrotem w kierunku Polski. Po godzinie dojechaliśmy do przejścia granicznego. Znowuż wbijamy tylko i wyłącznie kraj rozpoczęcia. Strzałka w dół, tak jak wspomniałem, z automatu wyskakuje nam wcześniejsze państwo, żeby nie wyszukiwać. Wpis został zachowany. Dojeżdżamy około godziny do miejsca zamieszkania, czy tam siedziby naszej firmy. Dojechaliśmy, zakończamy dzisiejszy nasz dzień pracy.
Czyli kraj zakończenia mamy Polska. Zakończyliśmy, wychodzimy z tacho, idziemy do domu, no i zróbmy sobie wydruk dla porównania. Tu też mieliśmy zapytania do nas właśnie odnośnie tego Gen 1, Gen 2, gdzie kierowca nawet nie wiedział, jaką kartę posiada. Tu za chwilkę się wyświetli fragment karty, jak rozpoznać, czy mamy Gen 1 czy Gen 2. No już po samej karcie przy fotografii będziemy mieli symbol G2. Czy można ten wydruk skrócić? No nie, no nie można skrócić. Zwróćcie uwagę, że za pierwszym razem, jak robiliśmy wydruk, zawsze na końcu wydruku mamy miejsce do wypełnienia przez kontrolującego. Natomiast ten wydruk skracając, no niestety, no nie da go skrócić się przed Gen 2, bo nie mamy miejsca do adnotacji, które widnieją na końcu przy kontroli. No i jedźmy sobie. Wydruk zrobiony 2 lutego, mamy część pierwszą. Wszystkie nasze funkcje, tak jak mieliśmy za pierwszym razem przy wydruku. Godzina 6, Polska, 8:06, przekroczenie granicy Czech, 13:07, przekroczenie granicy wjazd do Polski, 14:07, zakończenie na terenie Polski. No i teraz przechodzimy sobie na dół do wydruku Gen 2. Mamy znowuż te same wszystkie dane, tylko dodatkowo na samym dole mamy podane współrzędne. Tu proszę tymi współrzędnymi się nie sugerować, bo to jest symulator, czyli mamy dla Polski takie same współrzędne, dla Czech takie same i to mniej więcej się tam porównuje. Jedno i to samo, ale za każdym razem będzie co innego. I zwróćcie uwagę, mamy o godzinie 6 rozpoczęcie, mamy dane z GPS-u, przekroczenie granicy z Czechami o godzinie 8:06, czyli to samo wszystko, co mieliśmy tutaj piętro wyżej, tylko dodatkowo mamy podane współrzędne. Tu tego na wydruku nie widać, dlatego że my co chwilę w takim ekspresowym tempie robiliśmy czynności. Tutaj zobaczcie, obok wyświetlę jest symbol również z GPS-u podany z takim innym znaczkiem. To właśnie ten znaczek oznacza, informuje nas na wydruku, że co to mniej więcej trzecią godzinę są nanoszone te współrzędne z GPS-u. To, co niektórzy na forach czy YouTubach mówią, że masz takie najnowsze tacho, to nie musisz nanosić przekroczenia państwa. Nie, tak jak na początku wspomnieliśmy, musimy nanosić. Prawdopodobnie jak będziemy mieli drugą generację tachografów, czyli przełom 25-6 roku, Wtedy prawdopodobnie będzie to nanoszone z automatu, bo przecież również wtedy będą musiały być wymienione karty, dlatego że przy kontroli zamiast 28 dni wstecz wejdzie nam 56 dni wstecz w trakcie kontroli do udokumentowania plus bieżący dzień. Dobra, wszystko na dzisiaj. Ja bardzo się cieszę, że wnosicie do nas pytania gdzieś tam pod filmikami. A niestety my tak za dużo czasu nie mamy, wiecie, zerkać na komentarze tu na Facebooku, tu na YouTubie. Jeżeli macie jakieś konkretne pytania do nas, proszę napisać maila. Poniżej adres info@zawodowykierowca.com. Tam trafią czy do mnie, czy do chłopaków, którzy zajmują się poszczególnymi tematami, bo trudno, żeby jedna osoba na wszystkim się znała. Zapoznamy się z pytaniem i zawsze staramy się odpowiedzieć. To szczególnie mówię właśnie do pana, który pewnie na YouTubie długo oczekiwał, dlaczego ma taki długi wydruk, no to się dowiedział w tej chwili, dlaczego ma taki długi wydruk po wymianie karty na nową. Do zobaczenia.